To dosyć paskudny poranek, kiedy budzisz się wcześnie, nie otwierasz jeszcze oczu i przypomina ci się coś, co się może zdarzyło, a może nie. A potem otwierasz szeroko oczy i wiesz, że to się niestety zdarzyło. Wolałbyś, żeby tak nie było, to prawda. A później w środku dnia, kiedy szukasz czegoś tam we własnej bibliotece, wsadzasz łapę między książki i wyciągasz coś takiego. Paluchy same wchodzą <laughs> między strony, a oczy zaczynają czytać. Przeszłość nie tylko się zmieniała, lecz zmieniała się nieustannie. Uczucie pogrążania się w koszmarze potęgowała w Winstonie niemożliwość zrozumienia, dlaczego podjęto się tego gigantycznego szalbierstwa. Natychmiastowe korzyści płynące z fałszowania przeszłości były ewidentne. Lecz zasadnicza przyczyna fałszerstw pozostawała dla niego zagadką. Znów ujął pióro i napisał: rozumiem jak, nie rozumiem dlaczego. Zaczął się zastanawiać zresztą nie po raz pierwszy, czy przypadkiem nie postradał zmysłów. Może wariat to po prostu <laughs> człowiek jednoosobowej mniejszości. Niegdyś oznaką szaleństwa było upieranie się, że Ziemia obraca się wokół Słońca. Dziś wiara, że przeszłość jest niezmienna. Może tylko on jeden wierzył w niezmienność przeszłości. Jeśli tak, to był wariatem. Wziął do ręki szkolny podręcznik historii i popatrzył na portret Wielkiego Brata na frontopisie. Z miejsca przeszył go hipnotyzujący wzrok wodza. Miał wrażenie, jakby miażdżyła go potworna siła, jakby coś się wdzierało do jego mózgu, naprawiało ogłupiającym lękiem, niemal zmuszało do odrzucenia świadectwa zmysłów. Pewnego dnia partia ogłosi, że 2 i 2 to 5 i wszyscy będą musieli w to uwierzyć. Prędzej czy później właśnie do tego dojdzie. Taki krok jest logicznym następstwem dotychczasowej linii. Ideologia partii negowała bezpośrednio nie tylko świadectwo zmysłów, lecz samo istnienie świata zewnętrznego.
Za największą herezję uznawano zdrowy rozsądek. Najbardziej przerażało nawet nie to, że mogą zabić człowieka za odmienność poglądów, lecz że mogą mieć rację. Bo przecież skąd naprawdę wiadomo, że 2 i 2 to 4? Lub że istnieje grawitacja. Albo że przeszłość jest niezmienna. Jeśli zarówno przeszłość, jak i świat zewnętrzny istnieją wyłącznie w naszym umyśle, a umysł można kontrolować, to co wtedy? Partia żądała, aby odrzucić świadectwo własnych oczu i uszu. Taki był jej podstawowy, najważniejszy rozkaz. Winstona ogarnęło przygnębienie na myśl o zwróconej przeciwko niemu ogromnej potędze partii, o łatwości, z jaką każdy partyjny intelektualista pokonałby go w dyskusji, posługując się subtelnymi argumentami, których on nie potrafił nawet zrozumieć, a cóż dopiero odeprzeć. A jednak miał słuszność. To oni byli w błędzie, nie on. Należy bronić tego, co oczywiste i prawdziwe, mniejsza, że naiwne. Truizmy nie kłamią, na nich należy się opierać. Realny świat istnieje. Jego prawa się nie zmieniają. Kamienie są twarde, woda jest mokra. Przedmiot niepodtrzymywany spada w kierunku środka ciężkości ziemi. Z poczuciem, że zwraca się do Briana i że zapisuje niezmiernie ważny aksjomat, zanotował. Wolność oznacza prawo do twierdzenia, że 2 i 2 to 4. Z niego wynika reszta. To tak na dobranoc.